Witajcie kochani w czytaniu horoskopu ogólnego na miesiąc lipiec. Zapraszam wszystkie piątki numerologiczne do wysłuchania prognozy. Tym razem prognoza z kart Lenormand, ale też z kart Tarota. Także nie przedłużając, przechodzę do sedna. Kochani, to co pokazały karty Lenormand, to po pierwsze jest podróż, do której Wy się zobowiązaliście, albo ktoś się zobowiązał wobec Was. I tutaj ta podróż moim zdaniem przebiegnie dość dobrze, bez zakłóceń. Ona jakby dojdzie, spełni się po prostu. Zakończy się z sukcesem, bo pierścień to jest też symbol całego cyklu, tak? Czyli coś zatacza koło i dzieje się dobrze. To jest jeden scenariusz. Drugi scenariusz jest taki, że jeżeli planowaliście właśnie jakąś nową podróż, jakąś nową destynację, to ona z drugiej strony może nie dojść do skutku, a może być po prostu nagle odwołana, zwyczajnie. Coś może pójść nie tak i może się coś posypać, albo coś może się nagle zmienić i wtedy na miejsce tego starego rozwiązania wchodzi jakieś nowe. Jeszcze jedna rzecz jest taka, że jeżeli czekacie na ukochanego, który wraca z morza, to on wróci z morza albo z jakiejś dalekiej podróży. Także tak to, kochani, wygląda. Generalnie pierścionek, gwiazdy nie są jakimiś złymi kartami, ale też ja Was bardzo proszę, żebyście Wy uważali na siebie podczas podróży, bo kosa to jest też niebezpieczeństwo, także miejcie oczy i uszy szeroko otwarte. Ja nie mówię, żebyście teraz porzucili wszystkie swoje plany, co to nie, no bo mówię, głównym przesłaniem jest tutaj ten pierścionek, który gwarantuje Wam sukces i spełnienie, no i ta kosa jest też odwrócona od tego statka, także spokojnie, po prostu miejcie na uwadze, że coś może się zadziać nagle i Wy nie będziecie mieć na to wpływu. Także to jest przesłanie z kart Lenormand. A teraz zobaczmy, co mówią karty Tarota. Ok.
Dobrze. Ok. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą pierwszą kartę, czyli szóstkę buław, no to to jest karta świętowania, karta sukcesu, karta też wesel. Także jeżeli się wybieracie na jakieś świętowanie zaślubin, to na pewno będziecie się bardzo dobrze bawić. Tylko teraz z tym sukcesem i z tym świętowaniem jest tak, że on może być chwilowy. Dlaczego może być chwilowy? Dlatego, że mogą pojawić się jakieś konflikty, jakieś blokady, które uniemożliwią Wam wykonanie dalszego ruchu. I to może być związane z tą królową mieczy, która się tutaj pokazała, czyli z kobietą, która jest chłodna w odbiorze, bardzo zdystansowana, aczkolwiek bardzo inteligentna i taka trzeźwo patrząca na otaczający ją świat. Ona zawsze ma twarde argumenty, jest perfekcjonistką, w pracy posługuje się intelektem, słowem. No, to jest taka kobieta, do której się bez kija nie podchodzi, w cudzysłowie oczywiście. Mam tutaj na myśli, że bez konkretnych powodów i argumentów lepiej nie wchodzić z nią w polemikę, bo ona będzie po prostu mądrzejsza, na wszystko będzie miała odpowiedź. Ale jest tutaj też, kochani, energia, która nie będzie Wam sprzyjała i to jest karta siły. Karta siły w sprzeciwie mówi też o tym, żeby tej siły czy władzy swojej nie nadużywać, ale też z drugiej strony, żeby nie być takim mięczakiem. I teraz do rzeczy. Jeżeli jesteście takimi osobami, które gdzieś tam w pewnym momencie mogą nadużywać swojej siły, to tutaj na tym polu mogą się pojawić właśnie konflikty z tą kobietą, z tą osobą, więc coś, co pozornie uważaliście, że macie jakby w ryzach i to jest wasze, nikt Wam tego nie ruszy, to właśnie przez ten konflikt z tą kobietą może Wam się to troszeczkę posypać, ale nie w jakimś negatywnym sensie, tylko po prostu dojdzie do jakiegoś starcia, coś się chwilowo zblokuje i trzeba będzie oczyścić atmosferę, o czym mówi karta sądu na końcu rozkładu, czyli tutaj trzeba będzie pozamiatać jakieś waśnie, jakieś stare urazy chowane być może i ruszyć od początku z nową, czystą kartą. Z drugiej strony Może Was też blokować to, że przecież jesteście pewni tego, co robicie. Wszystkie Wasze działania prowadzą Was do sukcesu, jednak nie macie takiej siły przebicia, żeby właśnie się żeby przez tą królową przejść bez uszczerbku. O. Także tutaj też musicie odnaleźć w sobie taką motywację, taką siłę, bo skoro jesteście czegoś pewni, a jesteście, bo mówi o tym As monet, moi drodzy, czyli karta, która Wam sprzyja w tym miesiącu, energia, która mówi o tym, że jak najbardziej wszystko jest w Twoich rękach, możesz działać, los Ci sprzyja, okoliczności Ci sprzyjają, masz wszystko, czego potrzebujesz, nic tylko działać. Tylko właśnie tutaj trzeba uwierzyć w siebie. Trzeba wiedzieć, że jeżeli ja coś robię, to robię to poważnie, na serio, na 1 000 000% i nie dać się, kochani, tej królowej tutaj zblokować, bo ona może próbować to robić. Tak samo jak tutaj pokazały też karty Lenormand, tak jak mówiłam o tym, że coś, co teoretycznie jest coś, co rozpoczęliście, coś nowego, może się nagle uciąć albo może nagle zmienić swój bieg. To właśnie tutaj jest też to odzwierciedlenie moim zdaniem w kartach Tarota, bo pierścionek to jest też, moi drodzy, to są wszelkiego rodzaju umowy, kontrakty, jakieś w ogóle takie zobowiązania, tak? Także tak to, kochani, tutaj wygląda. Jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie, to właśnie mogą pojawić się jakieś konflikty, blokady, ktoś może próbować mieszać, ale spokojnie, sytuacja się oczyści i ja nie widzę tutaj większych problemów, także nie będę się już tutaj nawet rozwodzić. Wszystkie te problemy, które się pojawiają w dwójce mieczy i blokady, które gdzieś tam w Was są, one nie będą jakby bardzo Wam uprzykrzać życia, pod warunkiem oczywiście, że wykażecie się pewnością siebie, siłą, ale też nie w drugą stronę, tak, żeby nie przesadzić z tą siłą, żeby nie tłamsić teraz partnera, bo to również może blokować. Ale spokojnie, tutaj się wszystko wyjaśni, oczyści atmosfera i będzie można ruszyć dalej. Tu jest jeszcze taka wskazówka dla osób, które mają związek na odległość.
Że coś może w podróży pójść nie tak, w sensie podróż Waszego partnera do Was lub Was do partnera może przeciągnąć się gdzieś w czasie lub nagle może się coś zmienić w planie tej podróży. I jeżeli chodzi też o osoby w związku, to ten as monet mówi o tym, że możecie myśleć o jakichś wspólnych inwestycjach, o planowaniu w ogóle dalszej przyszłości razem, tak? Jesteście dla siebie cenni, wartościowi, no i przyszedł taki moment na to, żeby pomyśleć o wspólnej przyszłości. I tutaj właśnie też może być to związane z tą szóstką buław i ta dwójka mieczy to mogą być właśnie takie wcześniejsze blokady przed tym, tak, że jedno z Was mogło się wstrzymywać przed takimi decyzjami, a zamieszkać razem czy nie, a być, czy nie być. I tutaj też ta królowa to może być też osoba z bliskiego otoczenia, która będzie źle podpowiadała, będzie takim złym doradcą. I tutaj właśnie trzeba będzie ją przechytrzyć. Trzeba będzie wykazać się tą pewnością siebie, ale z drugiej strony, żeby też nie wchodzić z nią właśnie w jakieś takie ostre konfrontacje, tylko na spokojnie, z pewnością siebie pójść i pokazać, to jest moje miejsce, moja decyzja, robię tak, a nie inaczej. No i wtedy jak najbardziej ta atmosfera się oczyści. Także tak to, kochani, wygląda. Nie ma tutaj takich rzeczy, których nie da się przeskoczyć, rozwiązać. Zresztą ta karta sądu, która jest na końcu rozkładu, mówi o tym, że cokolwiek się będzie działo, to się sytuacja jakby może nawet sama oczyści. Ja wiem, że nic się samo nie robi, ale jeżeli zaufacie swojej intuicji, bo tutaj też mówią o tym gwiazdy, ufajcie swojej intuicji, dajcie się prowadzić losowi, a wszystko będzie się Wam układało. Nie dajcie się, ale też, kochani, nie zapomnijcie właśnie o tym świętowaniu, więc jeżeli spotkacie, będziecie mieli jakiś sukces, czy to prywatny, czy zawodowy, jak najbardziej świętujcie, nie pozwólcie nikomu, żeby Was przed tym blokował, tylko śmiało celebrujcie takie chwile, bo zasłużyliście. I też jeszcze jedna taka informacja związana z tym sądem, to jest dla osób, które są po jakichś przejściach i to jest, kochani, dla Was czas, żeby zamknąć już totalnie ten rozdział, kompletnie się odciąć i po prostu zacząć coś nowego. Wykazać się tą siłą, znaleźć swoją siłę wewnętrzną przede wszystkim i ruszyć z planami na przyszłość. Ja nie mówię, że tutaj, żeby od razu skakać do jakiejś bardzo głębokiej wody, ale po prostu zrobić sobie taki plan w głowie na to, co chciałabym jeszcze w życiu osiągnąć, jeszcze w życiu zrobić. Po prostu zaprogramować siebie tak, że to jest ten moment, że już koniec, zamykam to, co było i ruszam odważnie w to, co jeszcze jest przede mną. Także tak to, kochani, wygląda. Dajcie proszę znać, jak Wam się lipiec potoczył. Czekam z niecierpliwością, a tymczasem bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa!